Cześć wszystkim. Kolejny odcinek Garbatego na tor zaczynamy od wizyty w moim garażu, gdyż zacząłem modyfikować silnik. Jak widzicie, w garbusie został zdemontowany przód. Jak wcześniej wspominaliśmy, przedni zderzak ściąga się razem z przednimi błotnikami. Jeśli chodzi o silnik, to zacząłem od demontażu zbędnych elementów, takich jak układ S A I, E V A P, elementy podciśnieniowe razem z elektrozaworami. Odma również została zastąpiona przez Oil Catch Tank, który jest już tutaj zamontowany. Tutaj mam schemat podciśnieniowy. Na pierwszym obrazku widać oryginalny układ. Na drugim widać zredukowany o zbędne elementy. Zbędne elementy, które w większości mam tutaj, oraz takie elementy, które zostaną zastąpione, jak na przykład ten intercooler, który z powodu zbyt małej wydajności został zastąpiony przez ten z F M I C odpowiednich wymiarów do mocy, jaką planujemy osiągnąć. Zostało teraz dobrać odpowiednie rury aluminiowe i kolanka silikonowe, żeby to wszystko pospinać. Na szczęście dzięki magii telewizji możemy to zrobić całkiem szybko i sprawnie. I całość już zamontowana. Intercooler stabilnie osadzony pod belką, delikatnie pod kątem, tak żeby efektywnie działał na całej swojej powierzchni i przy okazji zostaje więcej miejsca też dla zderzaka. Z lewej strony, czyli na wyjściu z intercoolera, jest kolanko redukcyjne. Następnie rura z spawaną flanszą na map sensor. I dalej już oryginalny fragment łączący z kolektorem dolotowym. Na wejściu intercoolera kolanko silikonowe łączące go z rurą, która wchodzi w głąb silnika. Następnie wychodzi tutaj między akumulatorem a zbiorniczkiem na płyn do wspomagania. Jest tutaj dość ciasno, ale przecież wszyscy lubimy, jak jest ciasno. I dalej już fragment rury aluminiowej z dospawanymi króćcami na zawór D V i podciśnieniowym. Jak widać, pod maską jest już dużo bardziej przejrzyście, mniej tych wszystkich przewodów. Nie jest to jednak jeszcze wersja finalna, gdyż oryginalna puszka na filtr powietrza zniknie stąd, zostanie zastąpiona przez sztywny downpipe i filtr stożkowy, ale to wpadnie dopiero razem z hybrydową turbiną. Jak wspomniałem wcześniej, na wyjściu z intercoolera jest kolanko redukcyjne, a to dlatego, że rury na wyjściu z intercoolera powinny mieć większą średnicę niż na jego wejściu.
gdyż schłodzone powietrze posiada większą objętość. Zakładam przód na naszego garbatego i jadę do Mapeta na dalsze modyfikacje.
Garbaty znowu u nas. Jak widzicie, montaż e, dzisiaj będzie e, hamulców, czyli tarcze, zaciski oraz zawieszonka oczywiście. No i tutaj jakieś graty mamy, czyli to, co już wcześniej było pokazywane. E, zaciski zrobione przez D Z B Brake System plus tarcze Rotingera plus gwint M T S A w wersji Sport, e, zwrotnice. Nie wiem, zwrotnice, Robert, teraz coś o tym powiesz, czy później jak będziemy coś montować?
No, możemy od razu coś o tym powiedzieć.
No to, da, no to dawaj od razu, tylko szybko.
Zwrotnicę mamy z Audi T T. Niby ta sama płyta podłogowa Audi T T Golf cztery New Beetle, ale zwrotnice są trochę inne, konkretnie tym elementem. Niżej mocowany jest sworzeń, tak, niżej mocowany jest sworzeń wahacza.
Się różnią, tak? No.
Ma to znaczenie w przypadku tak zwanego Rollcenter.
Ta, Robert się doedukował, no.
Tak, trochę o tym poczytałem, pooglądałem, bo jak się okazuje, wcześniej też tak uważałem, że samochód, żeby dobrze się prowadził, musi być niski i szeroki.
Czyli co, wahacz?
Tak, tak większość pewnie myśli.
Mhm.
A to wcale nie jest prawda, bo obniżając samochód zbytnio, możemy negatywnie wpłynąć na jego właściwości jezdne.
Czyli po prostu chodzi o to, żeby wahacz był osadzony przy kole niżej niż...
Tak, wahacz osadzony przy kole powinien być o centymetr niżej niż przy nadwoziu.
Tak. Mhm. Dobra, opowiadaj o tych twoich kreskach, wykreskach, tak, bo ja nie mam pojęcia.
Roll center jest to siła działająca na samochód na zakrętach, siła powodująca chęć wywrócenia się tak jakby samochodu. Chodzi o to, że rysuje się prostą linię od dolnego łączenia zwrotnicy z mocowaniem karoserii samochodu. Rysuje się prostą linię, następną prostą linię rysuje się od górnego mocowania amortyzatora i te linie w którymś momencie się przetną. Następnie wyznacza się środek ciężkości samochodu i linia łącząca...
On sam w to nie wierzy. <laughs> No dobra, ale tak jest, tak jest.
<laughs> Nie, no tak jest. Przynajmniej tak wyczytałem, tak się doedukowałem.
No, no, no dobra, no, no zaufajmy Robertowi.
I linia, łączo... tak, i linia łącząca yy, środek ciężkości samochodu z linią tych dwóch przecięć tworzy dźwignię działającą właśnie na samochodzie, na samochód podczas zakrętu.
No. Tak. No. Okej. Okay. Wszyscy zrozumieli?
<laughs> Chodzi o to, wiadomo, żeby ta dźwignia była jak najmniejsza, wtedy siły działające na samochód są jak najmniejsze.
Coś jeszcze? No.
I zbytnio obniżając samochód, podnosimy yy, wahacz przy kole wyżej niż jest przy karoserii montowany.
Mhm. Mhm.
Przez to te dwie linie nigdy się nie zejdą.
Aha, no rozumiem.
Mocowania wahacza i górnego amortyzatora. Górne mocowanie amortyzatora.
No dobra, jeśli się z tym zgadzacie, to nie wiem, dajcie łapkę, jeśli się nie zgadzacie, dajcie łapkę. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra, miejmy nadzieję, że Robert się tu dobrze doedukował. Także przystępujemy tak czy siak do obniżania. Nie no, wiadomo, że tak czy siak niższy środek ciężkości i e, sztywniejsze troszeczkę to musi być. Także działamy e, z, i z hamulcami, i z zawieszeniem. Ten tył. No i idzie nam sporcik.
Czyli twardsza sprężyna plus helper, R S system. Dobra, dawaj amor, bo nie ma czasu.
Już montujemy amor.
Tak jest, odwrotnie. Robercik, ja ci nie pomogę. Do góry sobie pierw zakręć, a później belką dojedziemy. No jak tak chcesz. No dobra. Tył w trakcie. Jak widać jest burdello, czyli znaczy, że coś się dzieje. Przód wyjęte mamy zwrotnicę i amortyzatory. Tył gotowy. I rzeźbimy sobie przodem.
Tak, właśnie przykręcam kambery do amortyzatorów.
No. Klej, dałeś tego kleju trochę?
Troszeczkę.
Tak, nowe kambery. Ale z M T S-a na podwójnym łożyskowaniu. Poczekaj, widzicie, tutaj jest. Mamy jedno łożysko. Dzięki temu się fajnie kręci, a tu mamy drugie, dzięki któremu się lekko pochyla. I ten, to, to nie do tego, to korweta. I ten system właśnie Easy Slide, czy zwał jak zwał, że mamy regulację. O, tak. No i dobra. Kręć pan dalej.
To ja kręcę.
I zaraz będziemy montować. A te się pasą. A pies spierdzielił. O jest, dobra. Zawieszenie zamontowane. Kambery. Tutaj ziółko kręci gwintem, no trochę w złą stronę, ale to się zaraz skoryguje go. Bo chłopak nie wie co czyni.
Jak złą, trzeba trochę podnieść, bo się okazało, że samochód siadł za nisko.
Dobra, niech tak będzie, ale to... No jeszcze przed nami walka z zaciskami. Jo. Gwint zamontowany i wstępnie ustawiony. Eee, tarcze, jak widać, na miejscu, zaciski i klocki również. Tak to się prezentuje dosyć fajnie. Ty tam już masz koło?
Tak, już koło tutaj założone.
To dawaj, pokażemy, może zobaczymy, jak to jest w całości z kołem, jak tu z miejscem. No chyba pod siedemnastkę zacisk taki idealny na styk. No o, tam widać, nie no spoko. Dystans dwa centy musiał dojść. I tutaj też mamy trochę miejsca. Ok, działamy dalej.
Idealnie wszystko spasowane.
O, wiadomo.
Tym razem przed kamerą Łukasz z jego ulubionym narzędziem.
Pierdzielaj.
Linia cięcia pięknie zaznaczona. Trzeba niestety błotniki trochę uciąć, gdyż inaczej koło o nie by wadziło. Dojdą poszerzenia, wszystko będzie ładnie spasowane i przykryte.
No dobra, na dzisiaj kończymy. Męczący piątek był, ale coś tam do przodu pchnięte. Jak widzicie, e, błotniki pocięte. E, wymusiły to wysunięte koła, które trzeba było lekko wysunąć na dystansie, aby zmieścić e, większe zaciski. No i trzeba teraz będzie wymyślić jakieś e, pseudo poszerzki. Także to by było na wszystko. Na wszystko. To by było wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Ziółko pozdrawia, chłopak się narobił.
Do zobaczenia.
Także na razie, cześć.